Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu, tym razem dwóch tygodni.
A w tym tygodniu w podsumowaniu.
Katolicka Agencja Informacyjna z piekła rodem.
Franciszek na ołtarze.
Uwaga, satanizm na polskich wsiach.
Leon nie popełni tego błędu Franciszka.
Triumf tradycji i wielki egzorcyzm w Bazylice Świętego Piotra.
Groźny list papieża Leona.
Oraz masowe objawienia u muzułmanów. Chrystus przemówił.
Zapraszamy do wysłuchania podsumowania.
Katolicka Agencja Informacyjna z piekła rodem. Na stronie katolickiej nomen omen Agencji Informacyjnej niejednokrotnie pojawiały się już newsy dotyczące innych religii, pisane w duchu nowoczesnego, groźnego ekumenizmu. Jednak trzydziestego pierwszego października redaktorzy przeszli samych siebie. Artykuł pod tytułem trzydziestego pierwszego października Pamiątka reformacji nie przypomniał czytelnikom o tej rocznicy jako o rozpoczętej przez Marcina Lutra wojnie z Kościołem i doktryną katolicką, która zwodzi ludzi aż po dziś dzień, prowadząc do otwartej herezji, ale zamiast tego wyraził się o tym w tonie wręcz aprobatywnym. Po wstępie mówiącym, że trzydziestego pierwszego października jest obchodzony w Kościele Ewangelicko-Augsburskim jako pamiątka reformacji, czytamy, cytuję: Luter ogłosił tezy trzydziestego pierwszego października tysiąc pięćset siedemnastego roku w Wittenberdze, zachęcając do dyskusji na temat pokuty i odpustów. Chciał również przypomnieć ówczesnemu Kościołowi o Bogu i jedynym źródle wiary, jakim jest Pismo Święte. Wydarzenie to zapoczątkowało reformację. Następnie autor wymienia główne heretyckie zasady stanowiące fundament protestantyzmu, nazywając je życzliwie przesłaniem reformacji. Katolicka Agencja Informacyjna, jak sama nazwa wskazuje, powinna pisać po katolicku. Jeśli już uznaje za stosowne zajmować się wewnętrznymi sprawami wspólnot heretyckich, czego w zasadzie robić nie powinna, bo niczemu to nie służy, to przynajmniej powinna jasno przypominać, jak należy w sposób katolicki, a więc obiektywnie oceniać osobę Marcina Lutra i jego przeklęte dzieło tak zwanej reformacji. Pisanie o nim w tonie neutralnym lub co gorsza, sympatyzującym, to nie dziennikarstwo katolickie, lecz zwykła propaganda protestancka przemycana pod szyldem Kościoła. Luter nie zachęcał do dyskusji, tylko rozpoczął bunt przeciwko autorytetowi Kościoła, który pociągnął za sobą tysiące dusz w stronę herezji i rozłamu. Nie przypomniał o Bogu, tylko stworzył własną fałszywą religię bez kapłaństwa, sakramentów i tradycji. Drodzy redaktorzy K A I, niezależnie od tego, czy ten tekst napisał któryś z waszych wewnętrznych dziennikarzy, czy po prostu ktoś bezrefleksyjnie skopiował materiał z medium protestanckiego, miejcie przynajmniej odrobinę rozeznania w tym, co i w jakiej formie publikujecie.
Franciszek na ołtarze.
Ponad dwustu uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych otrzymało z rąk kardynała Grzegorza Rysia nagrodę papieża Franciszka. Uroczystość wręczenia odbyła się w łódzkim kompleksie Monopolis. Nagroda, ustanowiona czwartego października dwa tysiące dziewiętnastego roku we wspomnienie świętego Franciszka z Asyżu, przyznawana jest młodym za działania charytatywne, ewangelizacyjne i ekumeniczne. Medal przedstawia na awersie krzyż wpisany w serce z napisem „Spojrzał z miłosierdziem i wybrał”, a na rewersie dłoń papieża Franciszka z jezuickim herbem i napisem Papież Franciszek. W przemówieniu do uczestników gali kardynał Ryś podkreślił, że tegoroczna edycja jest wyjątkowa, ponieważ odbywa się po śmierci papieża Franciszka. Metropolita zaznaczył, że nagroda pozostanie jego imienia i ma przypominać o inicjowaniu dobra, które trwa także po człowieku. Wskazał, że Ojciec Święty potrafił w Kościele rozpoczynać procesy, których owoce będą widoczne w przyszłości. Hierarcha zwrócił uwagę, że trzy kategorie nagrody, charytatywna, ewangelizacyjna i ekumeniczna, są głęboko zakorzenione w nauczaniu papieża Franciszka i kształtują Kościół oraz społeczeństwo. Zapewnił, że nagroda papieża Franciszka będzie przyznawana także w kolejnych latach. To wydarzenie pokazuje, jak głęboko w Kościele zakorzeniła się swoista apoteoza papieża Franciszka. Kardynał Ryś przedstawia działania charytatywne i ewangelizacyjne obecne w Kościele od jego początku jako zakorzenione w nauczaniu Franciszka, jakby to od niego, a nie od Chrystusa, zaczynał się Kościół. Tak jakby Franciszek był nie następcą Piotra, lecz jego zastępcą, ustanawiającym własną Ewangelię. W ten sposób nagroda staje się narzędziem ideologizacji młodych i usilną próbą utrwalania dziedzictwa papieża, który sam był symbolem zamętu i teologicznego relatywizmu. Trudno nie odnieść wrażenia, że tego typu inicjatywy torują Franciszkowi drogę na ołtarze, już dziś czyniąc z niego niemal objawienie dla Kościoła. Katolicy wierni tradycji muszą więc zadbać, by jego osoba i dziedzictwo były oceniane trzeźwo, nie jako autorytet, lecz jako jeden z najbardziej szkodliwych pontyfikatów, który zasługuje na rzeczową, surową krytykę, a nie kult.
Uwaga! Satanizm na polskich wsiach. Jak poinformował portal niedziela kropka p l, za posłem Danielem Milewskim w nocy z osiemnastego na dziewiętnastego października we wsi Wólka Wybraniecka w powiecie mińskim została zdewastowana zabytkowa kapliczka. Przydrożna figura Matki Bożej została zniszczona, drzwi wyważone, a na ścianach widnieją satanistyczne napisy i znaki. Takie wydarzenia zwykle pokazuje się jako akty wandalizmu, pomijając fakt, że jest to kolejny już jawny znak duchowej wojny, jaka toczy się przeciwko Kościołowi w Polsce. Polscy biskupi muszą wreszcie zrozumieć, że pobłażliwość i próby przypodobania się światu niczego nie przynoszą. Od dziesięcioleci widzimy, że im bardziej Kościół milknie i stara się być sympatyczny, tym śmielej świat go depcze. Potrzeba odwagi, nauczania po katolicku bez kompleksów, bez lęku, że ktoś poczuje się urażony.
Leon nie popełni tego błędu Franciszka. Jak podała Katolicka Agencja Informacyjna po serii kontrowersyjnych wypowiedzi dla mediów, papież Leon czternasty postanowił zmienić podejście wobec prasy. We wtorek, opuszczając rezydencję w Castel Gandolfo, nie zatrzymał się przed dziennikarzami ani nie odpowiedział na żadne pytania, jak zwykle robił to wcześniej. Jak stwierdził portal Vatican Info, to milczenie nie jest ucieczką, lecz świadomym gestem, przypomnieniem, że papież nie jest postacią medialną, ale namiestnikiem Chrystusa. Dotąd każde jego wyjście z rezydencji stawało się medialnym wydarzeniem, a spontaniczne komentarze trafiały na pierwsze strony gazet. Milczenie Leona czternastego, interpretowane jako gest spokoju i wewnętrznej kontroli, ma na celu przywrócenie znaczenia słów papieża jako przewodnika, a nie spektaklu. Nie doszukiwałbym się tu żadnej symboliki, a raczej zdrowego, praktycznego kroku. Dzięki takiemu podejściu media będą miały znacznie mniej okazji do przekręcania, wyrywania z kontekstu i reinterpretowania wypowiedzi papieża według lewicowo-liberalnej narracji, jak miało to miejsce za pontyfikatu Franciszka. Teraz słowa Leona przestaną być paliwem dla antykatolickiej propagandy. A skoro papież Leon również posługuje się stylem raczej posoborowym i liberalnym, zamiast mówić precyzyjnie, dosadnie i bez miejsca na dwuznaczności, to lepiej, żeby w ogóle nie rozmawiał z mediami.
Triumf tradycji i wielki egzorcyzm w Bazylice Świętego Piotra. W dniach od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego października bieżącego roku odbyła się w Rzymie czternasta edycja pielgrzymki Ad Petri Sedem Summorum Pontificum, corocznego zgromadzenia wiernych i duchownych związanych z tradycyjną liturgią łacińską. Po latach ograniczeń nałożonych za pontyfikatu Franciszka, w tym roku wydarzyło się to, co wielu obserwatorów uznało za symboliczny zwrot. Bowiem już pod rządami Leona czternastego pielgrzymka zakończyła się uroczystą mszą trydencką przy ołtarzu katedry Świętego Piotra w Bazylice Watykańskiej. Liturgię celebrował kardynał Raymond Leo Burke. Według mediów we mszy uczestniczyło ponad dwa tysiące wiernych, przy czym średnia wieku była niska. Zainteresowanie mediów tym wydarzeniem było tak duże, że, jak twierdzą komentatorzy, nie dało się go porównać z sytuacją sprzed dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z kolei francuskie media zauważyły, że, cytuję, ponad sto piętnaście flag z różnych krajów powiewało nad tłumem, nie wspominając o blisko trzystu duchownych ze wszystkich kontynentów, którzy otaczali celebransa przy ołtarzu. Nigdy wcześniej pielgrzymka Pax Liturgica nie zgromadziła tak wielu osób. Według organizatorów oczekiwania na początku tego pontyfikatu i nadzieje związane z jednoczącą osobowością Leona czternastego są ogromne. Koniec cytatu. Wiernych tradycji liturgicznej swoją obecnością wsparli również kardynałowie Walter Brandmüller i albański kardynał Ernest Simoni, który na zakończenie uroczystości odmówił modlitwę przeciwko szatanowi i odstępczym aniołom w formie egzorcyzmu, ułożoną przez papieża Leona trzynastego i promulgowaną w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, przeznaczoną do odmawiania przez kapłanów szczególnie w sytuacjach zagrożenia duchowego. Fragmenty tej wyjątkowej, niespotykanej dziś modlitwy zawierają między innymi błagania do Boga pokoju, aby zmiażdżył szatana pod naszymi stopami, aby nie mógł już dłużej trzymać ludzi w niewoli i szkodzić Kościołowi, Prośby o pokonanie smoka, starodawnego węża, który jest diabłem i szatanem, o ponowne uwięzienie go w otchłani, aby już nie zwodził narodów, a także akty egzorcyzmujące przeciwko wszelkim złym duchom, siłom szatańskim, atakom piekielnego przeciwnika, legionom, sektom i diabelskim zgromadzeniom. To wydarzenie ma w sobie coś więcej niż tylko wymiar liturgiczny. Po latach milczenia, marginalizacji i zakazów głos tradycji znów wybrzmiał w sercu Kościoła pod sklepieniem Bazyliki Świętego Piotra, tam, gdzie bije duchowe serce świata. To nie był tylko powrót mszy trydenckiej do Watykanu, ale powrót nadziei. Dla wszystkich, którzy trwali wiernie, często w milczeniu, to dzień, w którym można powiedzieć, tradycja nie umarła, ale żyje i znów zwycięża. A to wszystko przy wsparciu wysokich hierarchów Kościoła.
Groźny list papieża Leona. W sześćdziesiątą rocznicę ogłoszenia soborowej deklaracji Gravissimum Educationis papież Leon czternasty ogłosił list apostolski Disegnare Nuove Mappe di Speranza, czyli kreślić nowe mapy nadziei. Dokument dotyczy współczesnej edukacji i wychowania i ma stanowić rozwinięcie nauki Soboru Watykańskiego drugiego. List przedstawia edukację jako serce ewangelizacji i wzywa do tworzenia mostów między wiarą i kulturą i technologią. Wśród poruszonych w nim tematów znalazły się między innymi rola rodziny w wychowaniu, prymat osoby ludzkiej nad funkcjonalnością, integralny rozwój człowieka, edukacja w epoce technologii i sztucznej inteligencji, humanizm cyfrowy, ekologia integralna, a także wezwanie do łagodności i budowania mostów zamiast murów. List Leona sprawia wrażenie dokumentu napisanego z obowiązku rocznicowego, a nie z autentycznej potrzeby Kościoła. To kolejny jałowy tekst posoborowy, pełen gładkich haseł o dialogu, ekologii i braterstwie. Zamiast umacniać katolików w dążeniu do prawdy i pogłębiania życia umysłowego, dokument rozmywa sens edukacji, sprowadzając ją do psychologiczno-humanistycznych frazesów o osobie w centrum. W efekcie, zamiast formować katolików zdolnych prowadzić narody ku prawdziwemu postępowi i poznaniu rzeczywistości w świetle wiary, list utwierdza wiernych w duchu sentymentalnego braterstwa, który niczego nie buduje, a jedynie osłabia katolickiego ducha poszukiwania prawdy i w praktyce niszczy dorobek naukowy poprzednich pokoleń.
Masowe objawienia u muzułmanów. Chrystus przemówił. Jak podał portal LifeSite News, niejaka Juman al-Kawasmi, córka jednego z założycieli Hamasu, wychowana w Katarze, a później żona członka tej organizacji w Gazie, opowiedziała w wywiadzie dla Christian Broadcasting Network o swojej niezwykłej konwersji na chrześcijaństwo. Jak twierdzi, wychowana w duchu nienawiści do Żydów, chrześcijan i szyitów, zaczęła kwestionować islam, gdy zobaczyła, że Hamas zabija innych muzułmanów i rządzi strachem. Gdy zaczęła modlić się do Boga, by się jej objawił, pewnej nocy miała sen, który relacjonuje następująco. Zobaczyłam twarz Jezusa wychodzącą z księżyca. Powiedział, jestem Bogiem Jezusem. Nie bój się, jesteś moją córką. Co ciekawe, Juman nigdy wcześniej nie słyszała o Jezusie. Muzułmanie bowiem wypowiadają się o nim używając innego wyrażenia. Po przebudzeniu zaczęła szukać informacji w internecie. Pierwsze słowa, do których dotarła, to miłujcie waszych nieprzyjaciół, co wstrząsnęło nią w kontraście do nauk Koranu, który, jak mówi, nakazuje zabić wszystkich Żydów i chrześcijan. Wówczas zdecydowała się przyjąć wiarę chrześcijańską.
Jej historia wpisuje się w coraz liczniejsze świadectwa muzułmanów, którzy, jak twierdzą, spotkali Chrystusa we śnie i porzucili islam. Zjawisko konwersji muzułmanów na chrześcijaństwo stało się tak powszechne, że powstał nawet akronim określający ich grupę. Nazywa się ich mianem M B B, co oznacza Muslim Background Believers i mówi o osobach, które uwierzyły w Chrystusa mimo wychowania w wierze i kulturze muzułmańskiej.
Zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite lub poprzez portal Tipply oraz do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!